To co, Jeremciu, robimy zadania?
Nie chcę. Nie lubię zadań.
Nie lubisz zadań?
Nie lubię.
A dlaczego?
Bo mi się nudzi, nie coś nie
Ale to wyjmij główkę spod kołdry, bo mama chce wiedzieć.
Nie chcę.
Nie chce ci się?
Nie.
No to powiedz mi, dlaczego ci się nie chce.
Bo dlatego, że będzie, jutro będziemy drugie zadanie robić.
Fiduś. No usiądź i powiedz mamie.
Nie będę.
Ale pani Marysia bardzo fajne wysłała zadania i pani Olga.
Nie chcę.
Nie chce ci się?
Nie.
A co będziesz robił?
Tylko grał.
Nie grał, nie będziesz.
Będę.
Najpierw zadania.
Nie!
To jak zrobimy szybciutko zadania?
Nie. Nie chcę.
Poczytamy wierszyk, posłuchamy piosenki.
Nie. Nie.
Jak to nie?
Nie. Nie chcę.
Fiduś, cisza. Jeszcze będziesz spał, Jeremi? To później zrobimy.
Nie.
Cisza, Fido.